Dzisiaj czas na folwark, w którym oczywiście po wojnie wprowadzano różnego rodzaju PRL-owskie pomysły i tutaj było przedsiębiorstwo robót rolnych. No i zobaczymy, jak to wygląda. Zaczynamy od takich zabudowań gospodarczych. No, są tu jacyś kibice ewidentnie. Jesteśmy w takim miejscu odległym od najbliższego miasta. No ale widocznie potrzebują pokazać swoje wizje. Tu jakieś opony. Już zobaczymy, co jest w innych miejscach. Zawsze mnie zastanawiały takie zabudowania rolne. No, takie duże hole. I co?
Tak być, no i tam nie ma nic ciekawego.
Kręcę. Ale jest na przykład ostrzeżenie, żeby mieć okulary ochronne.
No ja mam.
Zaczynamy od piwnicy, czyli przetwory muszą być. I teraz tak. Słuchajcie, czy my tą piwnicą brniemy, czy wychodzimy tam, bo tu jest tylko piec.
Idziemy do góry.
Ja proponuję iść do góry, będzie ciekawiej na pewno.
Tu nic nie ma, nie?
Nie, tam jest tylko klatka na niegrzeczne dzieci.
A, przetwory tym się.
<laughs> O, tu są schody.
Jakieś zwierzaki trzymają.
Na pewno, bo tu były robótki rolne. Przedsiębiorstwo robót rolnych.
To w tym zamku?
W tym pałacu, no. Tutaj kominek piękny. Tylko trzeba zdecydowanie ostrożnie się poruszać. I w miarę z daleka od okien z drugiej strony. O, całkiem fajne jeszcze te. No i standardowo po jednej fajnej rzeczy przechodzimy do wydmuszki. Niestety. Ale umywalka nowoczesna jest. Klatka schodowa jest bardzo ładna. Drewniane schody.
Pamiętajcie, żeby na balkon nie wychodzić, bo wychodzimy wtedy prosto tam, gdzie ludzie mieszkają. Tu jakaś już katastrofa budowlana. To były mieszkania w pewnym okresie. O Jezu. Czemu to się samo zaczęło otwierać? Tak. Ewidentnie. Musiały być mieszkania, ale nie chcę się jakoś tutaj przy oknach bardzo bawić, a tu jest zamknięte, więc idę dalej. Klatka schodowa, gdzie już byliśmy. Tutaj zaraz wejdziemy na strych. Tak myślę. A tu musiały być mieszkanka socjalne albo jakieś, bo na drzwiach są numery. Ja się zawiesił. Tutaj.
No i co tam?
A nic, no mieszkania tylko znalazłam i tu jest na przykład jakieś, o, ktoś sobie fresk strzelił, o, na przykład.
Niektóre miejsca są pozawalane, wiesz?
Nie, no to myślę, że tutaj co, jakieś mieszkania albo dom dziecka.
Już pomału.
I tyle co, że jakieś resztki pieca widzę.
No, jest dużo pieców.
Dobrze, piece są ładne.
Albo mieszkanie PGR.
A tu widzisz takie... O, ale podłoga to jest już jeden...
No uważaj, bo ci coś czuje pod nogami.
Mhm. O, piec. W poddaszu jest na tyle grząsko, że nie będę wchodzić na poddasze. Jest zbyt grząsko. No, generalnie budynek został oskubany ze wszystkiego. Jeszcze jest jedno mieszkanko. Jest nawet piecyk zachowany, taki wbudowany w ścianę. I są brzydkie napisy. I jest kupa od kota.
Ale tu wszędzie są kupy.
No, w ogóle w takich miejscach są wszędzie kupy. Takie ogólnie kupowe miejsca. Straszne to było. Ale co? Łazienka też jest taka trochę współczesna bardziej. No trudno. Ogólnie to chyba już nic tu po nas.